Donald Trump jest zdenerwowany na Władimira Putina. Akcje Tesli kolejny dzień z rzędu pikują. Elon Musk płacze na wywiadzie, a Chiny nie czekają i zawierają nowe sojusze. Tak wygląda ostatni tydzień w polityce na świecie. Jeżeli interesują Cię ciekawostki polityczne i gospodarcze, nie zapomnij zaobserwować tego profilu, bo tutaj każdego dnia polityka bez cenzury. Donald Trump i Elon Musk są sobie winni. Trump kiedyś powiedział, że Zełenski jest dyktatorem, który rządzi Ukrainą bez mandatu partii, bez mandatu społecznego. Dzisiaj nie kto inny jak Władimir Putin mówi, że trzeba na Ukrainie zrobić szybko rząd, odwołać Zełenskiego i Putin będzie chciał z tym nowym rządem podpisać umowę o nieagresji. Trump jest wkurzony, że Putin tak naprawdę chce zrealizować pomysł Trumpa. Elon Musk znowu z drugiej strony idzie do studia wielkich mediów i płacze, że on i jego pracownicy są szykanowani, a akcje Tesli lecą na pysk.
My companies are suffering because I'm in the government.
Ale Elon Musk nie pamięta, że jeszcze 2 dni wcześniej na pysk wyrzucał ludzi z administracji, którzy według niego byli nierobami i trzeba było ich się pozbyć. W tym samym czasie Chiny nie to, że będą atakowały USA. Chiny zawierają sojusz z Japonią i Koreą Południową i budują koalicję na rzecz wolnego handlu, co spowoduje, że Chiny będą się dalej rozwijały, a Stany Zjednoczone będą się powoli zwijały. W tym samym czasie muszę powiedzieć jedną dobrą rzecz o Trumpie. Trump doprowadził do tego, że Unia Europejska się obudziła. Francja obejmie parasolem nuklearnym kolejne terytorium, tym razem będzie chroniła Polskę. Unia Europejska zdecydowała o tym, że nie zawiera kontraktów zbrojeniowych już z USA, a buduje własne fabryki i własną siłę militarną w Unii Europejskiej. Co więcej, amerykańskie spółki zbrojeniowe szorują po dnie, a europejskie pikują w górę, bo wiedzą, że 800 miliardów euro zostanie w dużej części właśnie w Europie. Po więcej takich ciekawostek zapraszam na mój kanał na YouTubie, link macie tutaj, ewentualnie w moim bio.